W czasach powszechnego zachwytu nad chińskimi samochodami elektrycznymi warto popatrzeć na coś, co powstało i zdobyło świat w elegancki sposób, bo tak można powiedzieć o historii japońskiej motoryzacji. Japończycy szybko dostrzegli, że kopiowanie i niska cena to ślepa uliczka, a wycinanie w pień konkurencji to piłowanie gałęzi, na której się siedzi. Nad żółtą rzeką jeszcze tego nie odkryli, a mogli przecież skopiować tę filozofię od Japończyków. Nie dziwi więc fascynacja samochodami Made in Japan, a nawet bardziej J D M, czyli autami oferowanymi tylko w Japonii. Ale przysłowie, że po Japończykach się nie poprawia, na zlocie Osaka nie obowiązuje.
No, trochę modyfikacji tutaj jest zrobionych przeze mnie. Jest dołożone turbo, podniesiona moc, moment obrotowy praktycznie o sto procent.